Wolałbym, żeby to była kobieta. <laughs>
Aż tak?
Jak my wszyscy.
Mamy tu sausage party, mamy na tym, to może wiesz. Chociaż tyle.
O Boże.
Sausage party. Nie wierzę. Nie wierzę.
Rozumiem, że brakuje ci dotyku kobiety, ale <laughs> czy potrzebujesz elektronicznej?
Znajdziemy ci prawdziwą dziewczynę, nie martw się.
<laughs> O Boże.
Chociaż ta wirtualna niech będzie, no.
Znajdziemy ci prawdziwą.
<laughs> Jejku, biedny statek.
Nie.
Już nawet tak go wykorzystują. Dobra, nieważne.
Port.
Bo ja wiesz,
Zamykajcie panowie porty, zamykajcie porty na statku.
<laughs> Zamykajcie port na statku.
ja to już miałem, wiesz, już wyobrażam sobie, jak wchodzę do tego, cześć malutka, jak się masz, tak przytulam się do jednej ze ścian, tak głaszczę po tym. O nie.
Dobra, przypomnijcie, trzeba będzie zaślepki na gniazdka kupić.
<laughs>
O, dobra.
Ojejku, dobra.